Sorry.
Jeszcze chwilkę. Czekamy jeszcze chwilkę, bo jeszcze jeden dopływa. Yy, dobra, chłopaki. Jak zniknę, to będziecie mogli ruszyć. Kapishi? Więc trzy, dwa, jeden, pyk.
Cześć, Ruda.
Płynie, płynie, leci, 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 leci.
Ej, a gdzie mam płynąć? Tutaj? Do końca?
Ale płynie.
Tutaj? Do końca?
Płynie, płynie i pierwszy wygrany.
Ja pierdolę, wygrałem! <laughs> O, mój ząbek. Ja pierdolę!
Gratulujemy drugiego miejsca i pierwszego. Czekamy jeszcze na os- na trzeciego.
Ja... Jak łatwo! <laughs> Rudy! Rudy to...
A kurwa, wysiądź z łódki, ty? Wysiadasz z łódki czy jak?
Da, da, wysiądź. Można wysiąść, nie?
No kurwa. Chodź, pionę zbijemy.
Ej, Rudy. Ale gadaliśmy przed chwilą. Gadaliśmy.
Ta. Dawaj, kurwa.
Rudy, wygraliśmy.
<laughs>
Wygraliśmy, Rudy. Jebać.
Ja pierdolę. Dwóch gei wygrało.
Jest, jest, Sigma.
Ja trzeci.
To zaraz czekam na dwa, na dwa miliony, nie?
No teraz...
O, tak, tak, dokładnie.
Siema, Rudy. Rudy?
Siema.
O kurwa, ja cię szukałem, ty. I znalazłem twojego ziomka i stwierdziłem, dobra, chuj, zagadam do niego.
Co tam?
On mówi, że się zakochał w tobie.
No, no to prawda.
No, to ja tylko chciałem, żeby on
To bierzemy go. Ej, jedziesz z nami.
Gdzie idziemy? Dobra.
Jedziemy furkę, o kurwa jebane.
O kurwa. Co za szmaty.
A ty latasz w jakiejś ekipie?
Nie, nie latam, a ty?
Latam, latam jak najbardziej.
O kurwa, gdzie latasz?
W klubie motocyklowym, jedynym prawilnym, tak.
O kurwa, a coś jesteś klapkiem, czy nie?
Nie, kurwa, jestem e, prezydentem tam.
Pierdolisz.
No, pierdolę, naprawdę.
A nie chcesz mnie ten?
Da.
Tam załatwić?
Daj mi chwilę, idę furę wyciągnąć.
Dobra. Pierdolisz, że, że mam chłopaka prezesa.
No, normalnie.
Czekaj, wypuszczę cię.
O kurwa. A ja myślałem, że ty jesteś biedną kurwą.
Co ty pierdolisz?
Serio, myślałem, że jesteś taką biedną kurwą jak ja i... A tam jesteśmy razem?
No już, już nie jesteś, masz pięćdziesiąt koła, tak?
No dobra, ale i tak. Ja wierzyłem ogólnie w to, że wygram i że wygra jeszcze ty, że ty wygrasz. Ale jak ja zobaczyłem, że ty masz drugie miejsce, nie? Słyszałeś moją radość? Ja pierdolę, wygrałem! <laughs> O, mój ząbek.
Tak.
Troszkę mi coś tam cię pociekło po nodze.
<laughs>
<laughs> Ty, to ja sobie schowam.
Płacaj hajs, kurwa.
Ty, co tu się odpierdala? Czemu nie mogę wpłacić? Ty, Rudy.
Co? Tutaj musisz, ty, tu, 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 kurwa.
No co? A.
Możesz?
Ta.
No i git.
Ty, Rudy, a... Kurwa, to ja nie mogę cię mówić Rudy.
Nie jestem rudy. Ja nie jestem rudy.
To jaką masz ksywę?
Czy to jest rudy?
No, no, nie, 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 nie.
No właśnie.
Kurwa. Ty, bo my jesteśmy jakby tak w związku, nie?
<laughs> Co ty pierdolisz?
A nie, a tak na serio. Nie szukasz ludzi do ekipy? Bo ja nie wiedziałem, że ty jesteś w jakimś gangu.
Mm, to czy szukam? Kurwa, no nie wiem. Być może mogę szukać, może nie.
No, zobacz na to, że jestem zaufany. Ja cię szukałem, a nie wiedziałem, że ty nawet z czegoś jesteś, nie? Myślałem, że jesteś pachołkiem.
No, no.
Myślałem, że polatamy razem czy coś, a tu się okazało, że ty jakiś prezes.
No kurwa, normalnie. Chodź ci pokażę moją sztukę.
Dobra.
Panie bańce.
Nie.
O,
No
Słucham?
buga buga.
Ty, baba za kierownicą. A nie, to jest chłop, <laughs> ja pierdolę.
Słucham?
O Boże.
Nic, nic. Mówiłem tam do ten, przez telefon gadałem.
Jasne, jasne.
Wiadomo.
Ale lipa, chłop wygląda jak, chłop wygląda jak baba.
Co to za auto?
Nie będą w przyszłości, jak będziemy mieć bramy i resztę będą.
A czy?
No, no.
E, ogólnie to róbcie tak, żeby nie było odstępu. Jak będzie odstęp, to żebyście się jakby, wiecie.
Dobra, panowie, teraz przebieralnia Mission Row.
A few moments later.
To wygląda, ej, to wygląda, jakbyśmy ich gonili, kurwa, nie? L S P D, L S P D zjedźcie na
Jakby,
Jazda, jazda, jazda.
pobocze.
jakbyśmy...
Kurwa!
Ale my jechaliśmy tam za Pablem!
Ale co odpierdalasz tym?
Ale my za Pawłem... Ja, ja jechałem za... Ja jechałem prosto, a on skręca.
Nie do ciebie, kurwa, mówię.
Ja pierdolę, Pablo, żyjesz?
Którędy, kurwa, jedziesz?
No kurwa, mieliśmy jechać prosto, nie? Bo tam się dopiero w prawo.
No, no to ja to wiem, że mieliśmy teraz, tylko że ja... <laughs>
No nie, pali się, odjedź, odjedź! Ja pierdolę, zjeby, zjeby.
Ty synu kurwy.
No chłopie! Ja, ja jadę za Pawłem.
One eternity later.
Shout out. Ej, oni nam wiszą passive cardy, nie? O, ale ła... O kurwa, ale siadło! <laughs> Ale czapy! Ale dostaliście czapy, kurwa.
Dobra, wystarczy.
Teraz mam inspirację, znalazłam inspirację.
O.
No ja też jeszcze muszę zmienić włosy, bo sobie dałam jakieś te i
Ej, mam pytanko. Sorry, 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 ej.
Co, byku, no?
Bo ty masz inspirację, nie?
Czy co mam?
Inspirację.
Czekamy jeszcze na jedną.
Nie, jeszcze raz, ja nie słyszę cię.
Inspirację masz, nie?
Aha, no, no.
A jakie?
No na fita.
Na fiuta?
<laughs>
Ja pierdolę, co ty bardziej dziwne te lacki tutaj, nie? Ty, Roko.
Co?
Roko? To ty, Roko?
To ja.
Chuj ci w oko.
Halo?
Chuj ci w oko, Roko.
Ej!
Pierdol się, cwelu.